Again, the legend, legenda toruńskiego Apatora, Australijczyk Ryan Sullivan. Wielkie brawa dla Ryana na dzień dobry, poproszę.
Absolutely. I'm so pleased my family's here, uh, my kids, my wife, my, my father is even here. It's um, means a lot to me. It's, it's been uh, a long journey, but to have something like this um, really puts a lump in my throat.
Jedno mogę co powiedzieć, że no jest mi bliskim, bo praktycznie jego żona to z moją żoną to są kuzynki, nie? Także e, jest mi miło, że on tak długo u nas jeździł, a przede wszystkim oddawał na torze serce. Walczył, nie było dla niego straconych pozycji.
Uh, look, there's a lot of races over my whole career, and any, any race I put on the jackets, uh, I try to win. So um, I don't have one in particular, just all of them together. And when I came here and I raced for Toruń, uh,
I jak zacząłem jeździć dla Torunia, chciałem zrobić jak najwięcej punktów, zawsze dawałem z siebie wszystko. Jak miałem spotkanie, na którym mi nie poszło, możecie mi wierzyć, że byłem swoim największym krytykiem. E, Jestem bardzo wdzięczny za wasze wsparcie, za to, że zawsze jesteście za mną i dziękuję też bardzo pani i panu Termińskiemu, że nas tutaj zaprosili i że e, w taki piękny sposób e, mnie tutaj wspomnieli. Jest mi naprawdę niezmiernie miło.
and uh, thank you again.